Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej jedynego, na pożytek nasz duchowy czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na drugą niedzielę Adwentu lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, wszystko, cokolwiek jest napisane, dla naszego pouczenia napisane jest, abyśmy przez cierpliwość i pociechę z Pism Świętych nadzieję mieli. A Bóg cierpliwości i pociechy niech skłoni was do jednomyślności wzajemnej według Jezusa Chrystusa, abyście jednomyślnie i jednymi usty chwalili Boga i Ojca Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dlatego przyjmujcie jedni drugich, jako i Chrystus przyjął was ku chwale Bożej. Bo powiadam, że Chrystus stał się sługą narodu wybranego dla okazania wierności Bożej i dla utwierdzenia obietnic Bożych. Poganie zaś wielbią Boga za miłosierdzie, jako napisane jest: dlatego wyznawać Cię będę wśród narodów, Panie, i imieniowi Twemu śpiewać będę. I znowu powiada: weselcie się narody z ludem Jego oraz chwalcie Pana wszystkie narody i wysławiajcie Go wszystkie ludy. I znowu Izajasz mówi: zjawi się potomek Jessego, który powstanie, aby panować nad narodami, w nim narody pokładać będą nadzieję. A Bóg nadziei niech was napełni wszelką radością i pokojem w wierze, abyście obfitowali w nadzieję i moc Ducha Świętego. I Ewangelię zapisaną u świętego Mateusza, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy wysłuchajcie. Onego czasu Jan, usłyszawszy w więzieniu o dziełach Chrystusowych, wysłał dwóch uczniów swoich i powiedział mu: Tyś jest, który masz przyjść, czy też innego czekamy? A odpowiadając Jezus rzekł im: Idźcie, oznajmijcie Janowi, coście słyszeli i widzieli. Ślepi widzą, chromi chodzą, trędowaci są oczyszczeni. Głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głoszona jest Ewangelia. A błogosławiony, który się ze mnie nie zgorszy. A gdy oni odeszli, począł Jezus mówić do rzesz o Janie: Coście wyszli widzieć na pustyni? Trzcinę chwiejącą się od wiatru? Ale coście wyszli widzieć? Czy człowieka w miękkie szaty, szaty obleczonego? Oto ci, którzy w miękkie szaty się przyodziewają, w domach królewskich są. Ale coście wyszli widzieć? Proroka?
Oto wam powiadam, i więcej niż proroka. Ten jest bowiem, o którym napisano: oto posyłam anioła mego przed obliczem moim, który przygotuje drogę Twą przed Tobą. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jedne dziwne zdanie możemy odnaleźć w dzisiejszej Ewangelii. I dziwne zestawienie. Pan Jezus mówi: chromi chodzą, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, głoszona jest dobra nowina. Wypełnia się to, co zapowiadali od setek lat prorocy o Mesjaszu. Taką wieść mieli zanieść uczniowie do Jana Chrzciciela. Ale Pan Jezus dodaje również, wśród tych cudów, których ówczesni ludzie byli świadkami, błogosławiony, kto się ze mnie nie zgorszy. Błogosławiony, kto się ze mnie nie zgorszy, mówi Pan Jezus. Bo Pan Jezus wie, że pierwszy Kościół przejdzie za chwilę pierwszą próbę, która może zachwiać ich wiarę. Bo wie, że pierwsza wspólnota zaraz się podzieli. Najpierw wtedy, kiedy jeden z wybranych w ogrodzie oliwnym zdradzi swojego mistrza, a potem, kiedy świat ujrzy pozornie bezradnego Jezusa niosącego krzyż i jego straszną śmierć krzyżową. Błogosławiony, kto się z tego nie zgorszy. A stało się to wszystko, kochani, byśmy byli mocni i nie dali się dzielić szatanowi. I dzisiaj zobaczcie, mowa jest o jedności. Święty Paweł mówi o jedności, o niezachwieniu, o niezachwianej wierze. Ale jedność jest dziełem Ducha Świętego. Tam, gdzie jest podział, nie ma Ducha Świętego, nie ma łaski, nie ma Boga. Święty Paweł pisze: wszystko, cokolwiek jest napisane, dla naszego pouczenia napisane jest, abyśmy przez cierpliwość i pociechę z Pism Świętych nadzieję mieli. A Bóg cierpliwości i pociechy niech skłoni was do jednomyślności wzajemnej według Jezusa Chrystusa. Bo Pan Jezus przecież ostrzegał w innym miejscu: niepodobna, żeby nie przyszły zgorszenia. Przychodziły w ciągu wieków. Pierwsze zgorszenie, kiedy jeden z dwunastu zdradza swojego mistrza.
Kiedy pierwszy, wybrany na pierwszego papieża, wypiera się swojego mistrza. Wtedy, kiedy apostołowie uciekają z Jerozolimy. Przyszły zgorszenia. I dlatego też pisze święty Paweł, krzyż dla Żydów był zgorszeniem. I tak jak apostołowie uciekająco do Emaus mówili, a myśmy się spodziewali, że to On wybawi nasz naród, ale arcykapłani i starsi ludu wydali go i ukrzyżowali. Koniec. Wszystko stracone. Pierwsze zgorszenia. Ale Pan Jezus, zobaczcie, już ostrzegał wcześniej. Niepodobna, żeby nie przyszły zgorszenia, błogosławiony, kto się ze mnie nie zgorszy. Kochani, tak jak w ciągu wieków przychodziły zgorszenia, tak również przychodzą przez cały czas trwania Kościoła i przychodzą także i dzisiaj. To, co też mówiłem nie tak dawno. Zobaczcie, katolicy biorą, biorą rozwody, dokonują aktów apostazji, rodzice wypisują swoje dzieci z katechezy, nie uczęszczają katolicy ochrzczeni na mszę świętą, nie przystępują do sakramentów, młodzież nie chce przystępować do sakramentu bierzmowania, a tutaj niedawno mieliśmy pełne miasta w Polsce czarnych marszów i pełne, można powiedzieć, grupy kobiet i mężczyzn, którzy do, domagali się prawa zabijania nienarodzonych dzieci. Czy nie są to zgorszenia, że ludzie ochrzczeni, którzy na swojej duszy noszą właśnie niezatarte znamię łaski Chrztu Świętego, którzy byli o pierwszej komunii świętej pięknie w białych sukniach i garniturach, trzymali świece i odnawiali przyrzeczenia chrzcielne, którzy przystępowali do sakramentu bierzmowania, ci sami domagali się zniesienia przykazania nie zabijaj. Bo wszystko można zmieniać, nawet i prawo Boże. Ale kochani, te zgorszenia nie tylko przychodzą od ludzi świeckich, ale najbardziej bolą te, które przychodzą od samych duchownych. Czy nie duchowni także przynoszą zgorszenia dla współczesnego świata? Oczywiście, że niejednokrotnie przynoszą. Widzieliśmy, jak biskupi, arcybiskupi wnoszą do Bazyliki Świętego Piotra pogańskiego bożka Pachamamy. Widzieliśmy, że nie wnoszą figury Matki Bożej, Świętego Józefa, Pana Jezusa, ale wnoszą pogańskiego bożka i wielu i słusznie było tym zgorszonym i należy być tym zgorszonym, bo nie może kapłan katolicki uczestniczyć w pogańskim obrzędzie, gdzie czci się innych bogów, a pierwsi chrześcijanie oddawali za to życie.
Mieli wybór. Ocalisz siebie albo swoją rodzinę, jeżeli oddasz pokłon naszemu Bogu. Jeżeli złożysz ofiarę naszemu Bogu. Odmawiali i ginęli w strasznych męczarniach. I dziś odwiedzamy ich groby, ich wielkie, wspaniałe bazyliki w Rzymie i na całym świecie. A dzieci przyjmują ich imiona na bierzmowanie. A dzisiaj sami duchowni oddają bałwochwalczy kult pogańskim bożkom, zastępując właśnie Chrystusa, Matkę Najświętszą i świętych jakimiś wymyślonymi pogańskimi cudami. Ale widzieliśmy, kochani, co również bardzo nas boli, także różne skandale z udziałem duchownych, kiedy nadużywali swojej władzy, kiedy dopuszczali się bezeceństw z innymi. To jest skandal. I to jest coś, co nie powinno nigdy się wydarzyć. Coś, co trzeba potępić. Coś, co Pan Jezus powiedział, że takiej osobie lepiej byłoby kamień młyński u szyi zawiązać i w morzu, wrzucić w morze, niż żeby przez taką osobę cierpiał ktokolwiek. Ale kochani, błogosławiony, kto się ze mnie nie zgorszy. Bo kochani, trzeba przypomnieć przynajmniej raz w roku, i wydaje mi się, że w podobnym czasie Adwentu ten fragment katechizmu Kościoła katolickiego przypomniałem i dzisiaj trzeba na nowo przypomnieć. Katechizm Kościoła katolickiego, punkt sześćset siedemdziesiąty piąty. Przed przyjściem Chrystusa Kościół ma przejść przez końcową próbę, która zachwieje wiarą wielu wierzących. Prześladowanie, które towarzyszy Jego pielgrzymce przez ziemię, odsłoni tajemnicę bezbożności pod postacią oszukańczej religii, dającej ludziom pozorne rozwiązanie ich problemów za cenę odstępstwa od prawdy. Największym oszustwem religijnym jest oszustwo antychrysta, czyli oszustwo pseudomesjanizmu, w którym człowiek uwielbia samego siebie zamiast Boga i Jego Mesjasza, który przyszedł w ciele. Czyż taką oszukańczą religią, która przynosi pozorne rozwiązanie problemów człowieka, nie jest właśnie dążenie między innymi ko- Kościoła niemieckiego do tego, żeby usankcjonować grzech?
Komunię dla innowierców, dla rozwodników, błogosławienie par homoseksualnych, co już następuje w niektórych kościołach na Zachodzie i w niektórych parafiach i diecezjach. Czyż nie jest to oszukańcza religia, gdzie człowiek przykazania zastąpił swoimi pragnieniami, zastąpił człowiekiem, gdzie bardziej liczy się człowiek, jego potrzeby, niż to, czego wymaga od nas Pan Bóg? Czyż nie jest to oszukańcza religia, która właśnie ma pozornie dawać bezpieczeństwo ludziom? Katechizm Kościoła Katolickiego, punkt, punkt sześćset siedemdziesiąt pięć. Warto sobie przeczytać i zobaczyć, co się dzieje na ziemi, co się dzieje na świecie, a czemu mamy się przeciwstawiać. Bo różne rzeczy, kochani, już widzieliśmy i wiele jeszcze niestety zobaczymy. Ale jak wobec tego żyć, jak wobec tego postępować, co o tym myśleć? Pierwsza sprawa, kochani, musimy pamiętać najpierw, że życie Kościoła jest życiem Chrystusa, bo Chrystus, bo Kościół jest ciałem Chrystusa, a Chrystus jest jego głową. A skoro Kościół jest Chrystusem, to historia Kościoła jest historią Chrystusa. Zobaczmy. Widzieliśmy blask Chrystusa w chwili Jego narodzin. Widzieliśmy blask Chrystusa, kiedy to mędrcy, królowie przychodzą oddać pokłon, oddać bóstwo i królewskość Chrystusa. Widzieliśmy nauczanie Jezusa, widzieliśmy Jego cuda, o których dzisiaj jest mowa w Ewangelii. Widzieliśmy zmartwychwstanie umarłych, widzieliśmy uzdrowienia chromych, ślepych, trędowatych. Widzieliśmy ten splendor i blask Chrystusa, kiedy wjeżdżał do Jerozolimy. Słyszymy ten pochwalny śpiew wszystkich mieszkańców Jerozolimy, kiedy wjeżdżał do Jerozolimy, do świętego miasta. Podobnie i Kościół przeżywał już w swojej historii podobny blask i świętość. Widzieliśmy w średniowieczu budowanie wspaniałych katedr, gdzie jedna piękniejsza jest od drugiej, jedna większa jest od drugiej. Widzieliśmy te katedry pełne. Widzieliśmy procesje z dziesiątkami, setkami osób duchowieństwa, osób zakonnych, konsekrowanych. Widzieliśmy wielkie rzesze ludzi, którzy nie wahali się uklęknąć na ulicy, kiedy kapłan przychodził z Najświętszym Sakramentem. Widzieliśmy ten splendor Kościoła, tak jak widzieliśmy blask Chrystusa. Ale kochani, po tym blasku nastąpił zmierzch.
Bo pod osłoną nocy widzieliśmy Chrystusa zdradzonego przez Judasza. Widzieliśmy Chrystusa pojmanego, związanego, biczowanego, oplutego. Widzieliśmy Chrystusa, który został wyśmiewiony, wystawiony na pośmiewisko ludzi w cierniowej koronie i w purpurowym płaszczu. Widzieliśmy Chrystusa, który upada pod krzyżem. Widzieliśmy Chrystusa, który na tym krzyżu umiera. I widzimy nieraz, kochani, Kościół, którego zdaje się już nic nie jest w stanie uratować. Widzimy zdrajców, którzy cieszą się z jego upadku. Widzimy triumf jego wrogów. Oni wszyscy myślą, że to koniec. Ale nie, to nie jest koniec, bo Pan Jezus również to już przewidział. Ziarno, które wpadłszy w ziemię nie obumrze, nie wyda plonu, bo Kościół, który jest ciałem Chrystusa, zmartwychwstanie tak jak On. A więc, kochani, nigdy pod żadnym pozorem nie można porzucać Chrystusa, także w chwili Jego męki. Przytoczyliśmy przed chwilą przecież apostołów, którzy uciekają po śmierci Chrystusa, nie wiedzą, co z nimi będzie. A także i widzimy wielu katolików, którzy uciekają z Kościoła, bo wydaje się, że świat da im lepszą receptę na życie niż Kościół. Kościół wydaje się dla niektórych obrzydliwy, bo przepełniony skandalami, bo przepełniony tymi, którzy dają antyświadectwo. Jest to Kościół umęczony, ale Kościół, który oczyści się i Kościół, który zmartwychwstanie. Dlatego trzeba zawsze dbać o to, żeby w nim trwać, bo poza Kościołem nie ma zbawienia. Nulla salus extra ecclesiam, mówi święty Cyprian. Drugi obraz. Zobaczcie, że Pan Jezus, wybierając na pierwszych biskupów Kościoła rybaków, nadał Kościołowi Świętemu kształt łodzi. Piotrze, odtąd ludzi będziesz łowił. Wypłyń na głębie. Na głębie pogańskiego świata wypływa najpierw wątły, a później coraz wspanialszy okręt świętego Kościoła katolickiego, który podaje dłoń i pozwala, ażeby weszli na ten pokład ci, którzy źle się mają, którzy odczuwają niebezpieczeństwa na rozszalałym morzu, a którzy może nieraz skazani są na rozbicie i utonięcie na tym morzu. Kościół ten święty, okręt Kościoła Świętego płynie przez dzieje świata, zagarniając ryby różnego rodzaju, dając schronienie tym, którzy chcą bezpiecznie dopłynąć do celu.
Ale kochani, też doskonale wiemy, że ten wspaniały okręt Kościoła nieraz był atakowany i nieraz sam groził zatonięciem. Dlatego, kochani, trwając w takiej burzliwej historii, którą obecnie przeżywamy, zachęcam do tego, żeby o Kościół nieustannie się modlić, za papieża, za biskupów, za kapłanów, abyśmy, tak jak dzisiaj święty Paweł mówi, jednomyślnie, trwając na tym okręcie, przykładali obie ręce do tych ścian okrętu, przez które sączy się woda, ażeby ten okręt zatopić. Im więcej dłoni na pokład, a więc im więcej naszej jednomyślnej modlitwy, tym rzeczywiście ten Kościół, okręt Kościoła będzie mógł wypełniać swoje zadania. Ale są też tacy, którzy z tego okrętu uciekają i przyglądają się z dala. Zatonie? Nie zatonie. Co dalej będzie? Oni jednomyślni nie są i patrzą tylko na nas, którzy podwójnie, potrójnie, poczwórnie musimy się napracować, ażeby ten Kościół ratować. Błogosławieni, którzy się ze mnie nie zgorszą. Błogosławieni, którzy wytrwają do końca. Błogosławieni, którzy swoje zadanie będą wypełniać do ostatnich chwil swojego życia. Dlatego, kochani, trwamy w zadumie adwentowej, trwamy w pokucie adwentowej i dzisiaj Kościół Święty pokaz- pokazuje nam nas, którzy na, pokrę- na pokładzie okrętu Kościoła się znajdujemy. Ale również, kochani, nie zapominajmy o tym, że Kościół Święty w drugiej niedzieli Adwentu przedstawia nam wyjątkową postać, która w tradycyjnej liturgii jest szczególnie wyróżniona, bo wiele razy przywoływana od początku do końca mszy świętej. Jest to święty Jan Chrzciciel. Ostatni prorok Starego Testamentu. Ten, o którym świadectwo dzisiaj osobiście wydaje Chrystus. Oto ten, którego zapowiadały Pisma, który ma przygotować drogi Mesjaszowi. Kiedy odmawiamy spowiedź powszechną, przywołujemy na świadka Jana Chrzciciela. To Jan Chrzciciel przecież po Matce Bożej świętym Józefie jest jedynym świętym, który ma aż dwa święta w roku liturgicznym. W jego narodziny dla ziemi i jego narodziny dla nieba, więc śmierć męczeńską. Ostatni prorok Starego Testamentu, którego słowa obecne są na mszy świętej wszechczasów od tysięcy lat. Ecce Agnus Dei. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Są to słowa Jana Chrzciciela, które Kościół powtarza właśnie za tym ostatnim prorokiem Starego Testamentu.
Pan Bóg posyła swoje sługi, ażeby przygotowywali drogę Panu. Nie zapominajmy, że Kościół Święty dlatego przywołuje nieustannie w liturgii mszalnej Jana Chrzciciela, abyśmy także postępowali i szli jego śladami, abyśmy swoim życiem i przykładem przygotowywali drogę Panu, abyśmy nie zapominali, że jesteśmy w drodze, że jesteśmy tutaj, ażeby spełnić swoją misję, swoje zadanie, które Pan Bóg nam wyznaczył i które jest najważniejszym w ciągu naszego życia. Bo nie będziesz miał bogów cudzych obok mnie. Nie będziesz miał ważniejszej rzeczy od tej, ażeby przygotować drogę Panu poprzez powołanie, którym Cię Pan Bóg obdarzył. Dlatego, kochani, dzisiaj w drugą niedzielę Adwentu w sposób szczególny oddajemy się w opiekę i kierownictwa świętego Jana Chrzciciela. I proszę, żebyście rzeczywiście z czułością i z uwagą, kiedy jego imię jest wypowiadane w czasie mszy świętej, zwracali się do niego o siłę, ażeby być mężnym świadkiem wiary. Mężnym, nieugiętym, nieustraszonym świadkiem wiary, nawet za cenę wykluczenia, czy rodzinnego, czy społecznego, bo święty Jan Chrzciciel oddał swoje życie za Boga. Akurat w tym przypadku, co też jest ważne w naszych czasach, za nierozerwalność małżeństwa. Nie pozwolił Herodowi pojąć za małżonkę Herodiadę. I za to oddał swoje życie, bo stał na straży prawdy i prawa Bożego. Dlatego jest dla nas niedoścignionym wzorem męczennika. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kilka ogłoszeń.